Hej wszystkim, z tej strony Marcin i w tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić tło z takimi abstrakcyjnymi, kolorowymi liniami, jak możecie zobaczyć tutaj. Na początek utwórzcie nowy dokument, klikając File, a następnie New. Ustawienia dajcie takie same jak ja, poza wysokością, szerokością, bo to możecie ustawić wedle własnych upodobań. Następnie utwórzcie nową warstwę. Kliknijcie Brush, wasz pędzel. Wybierzcie pędzel o nazwie Round Point Steve i dajcie rozmiar jeden piksel. Następnie kliknijcie Pen Tool i utwórzcie coś takiego jak ja. Następnie kliknijcie prawym Stroke Path, ponownie prawym i Delete Path. Nie wyszedł może tutaj perfekcyjny zygzak, ale mam nadzieję, że nikt się o to nie obrazi. Następnie kliknijcie Control i na waszą warstwę, by zaznaczyć to, co ten zygzak, który zrobiliśmy. Następnie Edit i Define Brush Preset, by utworzyć nowy pędzel. Może się nazywać jakkolwiek i OK. Teraz możemy usunąć tą warstwę. Nie będzie nam ona potrzebna i utwórzmy nową. Kliknijcie na pędzle i wybierzcie ten nowo utworzony przez nas. Następnie kliknijcie w Brush Panel. Kliknijcie Shape Dynamic. Size Jitter dajcie na sto procent, da wam to różny rozmiar tych linii, grubsze i cieńsze, chyba że nie chcecie, to ustawcie na zero i Angle Jitter na pięć procent. I OK. Teraz pomalujcie, a raczej przeciągnijcie te linie od prawej do lewej. Kilka razy może być. Górę też możecie całe to zamalować, ja zrobię tutaj tylko takie pasmo. I OK. Kliknijcie prawym na waszą warstwę i Blending Options i kliknijcie Outer Glow. Da wam to taki jakby połysk, jak widzicie tutaj. Zmienię tylko kolor na kolor biały.
Ok. I nieco większy rozmiar na około dwadzieścia trzydzieści pikseli. Teraz utwórzcie nową warstwę. Wybierzcie Soft Round i pokolorujcie te linie na kolory takie, jakie chcecie. Ok. Kiedy już to zrobicie, to w trybie mieszania dla warstw ustawcie Overlay. I to wszystko. Uzyskaliśmy taki efekt. Mam nadzieję, że komuś się spodoba. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi poradnikami. I do usłyszenia w następnym poradniku.